I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me
Dzień dobry, besties! Jest wreszcie weekend, mogę odpocząć od tego długiego tygodnia w szkole. Nie wiem, czemu ten tydzień był taki długi, ale po prostu tak się rozciągał, że mi się nie chciało chodzić do szkoły. Codziennie, codziennie nie chciało mi się malować, nie chciało mi się wstawać. Mam nadzieję, że to tylko ten tydzień taki był, a nie reszta roku szkolnego, bo zawsze mi się fajnie budzi do szkoły. No bo jej, szkoła, zobaczę koleżanki, nauczę się czegoś nowego, ale ten tydzień to był po prostu masakra. Jedziemy dzisiaj do City Centera z moim chłopakiem i mój goal na dzisiaj jest, żeby wypić Pumpkin Spice Latte, bo pierwszy raz go spróbowałam w tamtym roku, on był taki dobry, ale ja go spróbowałam <coughs> 2 tygodnie przed Christmas menu w Starbucksie. Więc teraz zaczynamy od początku jesieni i będę piła co tydzień Pumpkin Spice Latte, bo w tamtym roku go wypiłam chyba z 2, 3 razy i był taki pyszny. Kupiliśmy sobie też kapsułki Nescafe Pumpkin Spice Latte, ale szybko się skończyły, więc to jest mój goal na dziś. I muszę jeszcze sobie zrobić taki restock, bo minął już miesiąc, od kiedy wróciłam z Polski do Irlandii. No i jeszcze nie byłam w centrum i mam kilka rzeczy do kupienia sobie i kilka nowych produktów, które bym chciała przetestować. A zobaczcie! Lilusia! A tutaj jest mój outfit na dziś i do tego będzie chyba jeszcze ramoneska. OOTD, wujek Dominik nagrywa, szybko lecimy, bo mój chłopak teraz tutaj idzie. Okulary z Sheina, to jest podróbka Balenciagi okularów. Ramoneska z Bershki, top również z Bershki. Shein, Shein, makijaż ja, oczywiście nie mam make-up artist, włosy też ja. Jeansy, chyba H&M, tak, H&M to są moje ulubione jeansy, skarpetki Nike i buty też Nike i torebka Prady. I dzisiaj na sobie mam perfum Victoria's Secret Oud na włosach i La Mer.
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
But I've known you too long.
Poszłam do Victoria's Secret z moim chłopakiem i od razu było skrępowanie, tak chodził. Patrzył się na podłogę i się nawet nie patrzył na te wszystkie manekiny, te wszystkie stringi, te wszystkie. Uuu, ja nie rozumiem chłopaków, to jest po prostu underwear. Czemu jest się wstydzić? To jest po prostu lingerie.
I know you told your
Zabrałam chłopaka do TGI Fridays. Znaczy nie, ciocia go zabrała, to był jej pomysł. Zabraliśmy go do TGI Fridays i jak wchodziliśmy, ja mu mówię, tylko mnie nie zabij, tylko mnie nie zabij. A on co? Co? A ciocia Aga, idziemy razem do restauracji. A on takie: What? A ja takie no. Więc się tutaj wybiera, co chce. Mam nadzieję, że nie będzie na mnie zły.
Way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same.
Ja, wujek Dominik i chłopak zamówiliśmy sobie wszyscy sesame chicken strips, a ciocia Aga sobie zamówiła łososia.
O Jezu, ja uwielbiam.
Ja jeszcze muszę chickena spróbować.
I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Jesteśmy wreszcie w Starbucksie i się doczekałam pumpkin spice latte. Ja normalnie nie mogę się doczekać. Kocham, kocham. To jest takie dobre. Po prostu. Mua.
Can't help, I know I'm not perfect, but some days I feel
Jesteśmy właśnie w pubie, ale jesteśmy na dole i tutaj zrobiło się tak głośno i pachnie jak bleach. Chyba skończyli tutaj dopiero sprzątać.
Irlandia teraz gra.
Co? Irlandia teraz gra w rugby, ale my nie oglądamy.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake us.
And guess you're trying to stay strong and
Czekamy właśnie na nie na autobus, czekamy właśnie na pociąg.
Ale, bo jedziemy na autobusie znowu.
No właśnie.
Albo na pociągu.
4 minuty.
4 minuty.
4 minuty. W ogóle ładnie mi włosy dzisiaj wyglądają.
I powiem wam, że jestem zawiedziona, bo w irlandzkich pociągach nie ma toalet.
A sikać się chce?
<laughs> Bardzo.
To patrz, idź tam.
Gdzie?
Tam.
Za budkę.
Za budkę.
Nie, dupa za duża. <laughs> Będzie świecić blaskiem.
Wujek ci przykryje czapką.
<laughs> Na Tara Station. Za mała dupa, za duża.
Kot chyba w kuwecie!
On ma jakieś rany słuchowe. 5 minut temu on się drze. Kot w kuwecie. My patrzymy, jeden kot tam, a drugi kot z nami w kuchni.
No zaczęłam szurać żwirkiem ręką i on krzyczy, za chwilę znowu kot w kuwecie. No teraz faktycznie kot może być w kuwecie. Nie, nie podoba ci się, rozrzuciłam ci żwirek.
Baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.